Tutaj znowu Wechter, to kolejny odcinek z Margonem, ale zarówno też pierwszy odcinek z Margonem na lajcie. Dzisiaj wam pokażę, czy pokażę. Zobaczycie, jak kupimy sobie Legę Błogo. Zbierałem, kurde, te perły przez cały event, więc w końcu kupię to, po co tak długo to zbierałem. Długo nie, nie jest to błogo, bo aby sto dwadzieścia minut, dziesięć użyć aby, ale no ma dotyk anioła, nie? Co myślę, że się chyba opłaca. Przywraca tak ta gwiazdka. Nie wiem, jak ta gwiazdka tam się nazywa. Yy, gwiazdka z nieba. Będzie spoko. S A daje i uniku, więc jak dla mnie na pewno na plus. Okej, kupujemy to. Jest sobie, jak to się w ogóle nazywa? Przychylność władcy mórz. Okej, może być. Jakichś super statów nie ma, ale leczy dosyć dużo, więc nie jest złe. Bonus ma też dość dobry. A co bym mógł kupić za te trzydzieści w sumie? Co mogłem już, bo już kupiłem za te trzydzieści pereł. Jakieś tu rękawice. Nie wiem, na sto trzydzieści pięć to mnie raczej nie interesują. Że mam legę, to nawet nie mam co patrzeć. Naszyjnik sto sześćdziesiąt, no dużo przywraca. Ale daje manę, co mi jest niepotrzebne. Całkowicie niepotrzebna mi jest mana. A tutaj co? Pierścień cztery uniku da, cztery kryta daje, więc dosyć dużo. Ale nic siły niestety. Ani nie leczy. W sumie ten też nie leczy, ale ten level sto sześćdziesiąt chyba lepszy jakiś pierek będę miał niż tutaj za te perły. Więc myślę, że dobrze zrobiłem, że kupiłem po prostu to błogo. No i jeszcze dzisiaj sobie pięć tych tutaj właśnie perłowych monet. Wylosujemy sobie z nich coś, zobaczymy, czy coś ciekawego nam pójdzie. Okej, kasa się na pewno przyda. Zmienia twój wygląd, zaraz sprawdzimy. <coughs> Sorry. Sprawdzimy, na jaki wygląd tam dokładnie zmienia. Nie wiem, czy chcę za jeden, bo dostanę też kod do gry, więc będę miał S L-ki. A zresztą, co tam? Dobra, znowu to samo. To jest to samo? Nie, to jest inne. Tak to by się przecież połączyło. Okej. No teraz się połączyło, czyli to samo dostaliśmy. Okej, sprawdźmy, na jaki wygląd to zmienia. Okej, jesteśmy zającem. Spoko, a tu. Czyli tam królikiem, a tu bardziej zającem chyba. Zresztą nie wiem nawet. Okej, ale jest tam kasa, tam chyba cztery i pół M. Tak, dokładnie właśnie tyle. Spoko. Okej. Aha, z tej nie można lokalizacji się nigdzie tepać. No szkoda.
Myślę, że się przejdę, ci przeteleportuję na kwiecisty i zobaczymy, czy może burek jest wolny. Nie, tym, ten zając mnie denerwuje. W takiego bobasa się zamienimy. Bobasa nikt raczej nie będzie próbował dodać, mam nadzieję. Co on w ogóle tutaj ma? Jakąś kaczkę? Kaczątko prędzej myślę, że to jest. Takie żółte, no to raczej kaczątko. W końcu, w końcu już nie muszę robić tych, tego dziennego questa z tymi jajami, bo już po prostu żygać tym można, że codziennie robić tego questa. Nie jestem kimś, kto lubi robić codziennie tego samego questa, w ogóle żadnych dziennych też nie robię. Oprócz tego właśnie eventowego. Miałem cel, żeby zdobyć to błogosławieństwo, które jest moim zdaniem dosyć dobre. No bo patrzcie, tu leczy trzysta, tu leci sześćset. Ten dotyk anioła, tam jest C W K oczywiście, nie? No też dużo już nie mamy. No to jest dotyk anioła. pięć procent szans na ogromne uleczenie ran. Oczywiście nie większy niż stan początkowy życia, jaki mieliśmy podczas rozpoczęcia walki. Więc całkiem przyjemnie myślę. Tym bardziej, że mamy tutaj praktycznie dwadzieścia sześć ka życia na tej postaci, więc myślę, że to, yy, że jak wejdzie ten bonus, to dosyć sporo nas uleczy. Chyba że będzie wchodził oczywiście na początku walki i nic nas nie uleczy. Wtedy. Mogliby ogólnie tak jakoś ogarnąć, żeby po prostu ten bonus tam na przykład przez pierwsze dwie tury na przykład nie wchodził, bo to nie ma sensu moim zdaniem. Nightmare. Sprawdźmy twój ekwipunek. U, legendę masz jakąś tam. Ciekawe, ciekawe. Okej, jestem. Nie ma burka niestety. Dobra, to może... A jeszcze możemy iść kupić kamienie teleportacyjne z powrotem tam na tą mapę eventową. A to myślę później, na razie pójdziemy zobaczyć, czy Jertyk jest. Tak myślę. Hmm, Nithal oczywiście, Nithal. Bo gdzie by indziej. Swoją drogą to mogę chyba już wyrzucić, ale też fajnie wygląda. Niech sobie zostanie ten talizman, który już stracił, stracił ważność. Niestety. Chociaż mi to teraz nie przeszkadza, mam jeszcze trzydzieści tych zwojów orzeźwiających z tej ostatniej felernej loterii.
No nie była zbyt udana jak dla nas niestety ta loteria. Jak ostatnio brałem udział w loterii bodajże... No Boże Narodzenie nie brałem udziału, tylko co brałem, co wtedy mi ta lega właśnie spadła z C B K, to był Halloween, Halloween. To wtedy naprawdę nam się poszczęściło, bo i legendy poleciały złoto, legendarne chyba dwa razy mi i jeszcze ta legenda, czy raz tam, nie, nie pamiętam już, ale na pewno byłem na plus. No i jeszcze chyba tam leciały mi runy legendarne, więc tam byłem na plus, a tu jestem, tu byłem naprawdę na minus, bo byłem tam chyba siedem czy osiem M aby miałem z tego, a dwadzieścia S L na to poszło, nie? I z tego chyba trzydzieści czy nawet więcej tych zwoi dostałem jeszcze dwadzieścia zwoi poczty. Nie wiem po jaką cholerę mi te zwoje, ale no cóż, jak nie mieliśmy szczęścia, no to co zrobisz? Nic nie zrobisz. Ogólnie w Margo ostatnio też tak nie gram, ogólnie w żadnej gry nie gram jakoś. Teraz miałem zakończenie roku. Myślę, że teraz dopiero tak na poważnie się zajmę tym YouTube'em na stałe już. Bo tak to tu nie miałem czasu, tu, tu coś się nauczyć, tam coś, a teraz już na lajcie w piątek, w piątek miałem zakończenie. Więc już jestem, jakby to powiedzieć, po szkole. Teraz tylko do pracy niestety będzie trzeba iść, niestety lub niestety. Wiecie, zawsze fajnie, bo to co zarobicie jest wasze i, i to nie musicie na nikogo liczyć, nie na rodziców, żeby wam dali kieszonkowe czy coś, tylko sami zarobicie i sami wiecie co, yy, co chcecie i robicie co chcecie z tymi pieniędzmi, nie? A tak to prosić się tak o kawałek rodziców o to, żeby wam dali tam tą kasę na imprezę czy coś, to nie wiem jak dla was, ale dla mnie to nigdy nie była coś, yy, coś miłe, jakaś, jakby to powiedzieć, hmm, coś co chętnie robiłem. Zawsze wolałem po prostu samemu sobie zarobić i jakby za własne pieniądze picia. Co innego tam jak ktoś wam postawi piwo, nie, czy coś, to wtedy oczywiście można wypić, bo to wiecie, jak, jak nie swoje, to najlepiej smakuje, nie? Jak to mówią. Okej, stoi jakiś kasztan, sto trzydzieści. Nie lubię tych, tego klanu. Tego se zdedam. Tu zaraz pewnie jakiś inny gościu mi tu wbije i mnie zabije. Ale...
No wiem, że to jesteś ty? Ale to... Ten nick, co on teraz napisał, to... Ten gościu tam co kawałek mnie bije, więc... Więc luz. Jakichś nowych wrogów sobie nie zrobiłem przez to. Ale widzę, że gościu przeciąga walkę specjalnie. Teraz może go sprawdzę. Później. No jak na razie nikt nie idzie. Jeżeli to jest po prostu jego druga postać, to pewnie się już chcę przelogować jak najszybciej, żeby mnie zabić. Ale tam nie boimy się jakiegoś tam frajera. Już nieraz bym go prawie sklepał, on ogólnie chyba ma tam cztery czy pięć leg, więc przyfarciłem parę razy już. Nie wiem, czy raz go nawet nie sklepałem. Okej. Spadamy stąd. No i tak zaraz nas by pewnie ten Axis, czy jak on tam ma zabił. Yy, do Ithan. Idziemy kupić zboje. Się właśnie zastanawiałem, hmm, czy opłaca się po prostu kupować jakieś, nie zwoje, tylko kamienie, co ja pierdolę. Yy, czy się opłaca kupować kamienie do jakichś innych lokacji miast? No bo na dobrą sprawę i tak mamy yy, ten teleport przecież do każdego miasta. Więc moim zdaniem tak średnio kupować, średnio się opłaca kupować jakieś tam kamienie do innych miast, no chyba że komuś się tam nie chce podejść do tego, do tego gościa od teleportów. No ale to już naprawdę trzeba być leniwym. Te miasta nie są jakieś super wielkie, żeby tak trudno tam podejść do nich. A te kamienie do Itan są najtańsze, więc tak na, to powiem bym na chłopski rozum, najlepiej kupować chyba je, bo, bo po prostu najwięcej ich będzie i najczęściej będziemy mogli się teleportować, jak będzie trzeba. Myślę, że po prostu kupimy za te, ile mam tu jeszcze? O nie, na outfit, nie na torbę, nie na teleport. dziesięć sztuk mam. To myślę, że kupimy po prostu te kamienie do Itan, bo nie opłaca się chyba żadnych innych lokacji kupować. Takie jest po prostu moje zdanie. Może do jakiejś lokacji, gdzie tam na jakąś E dwa czy coś. No zobaczymy zaraz, jakie tam są dokładnie. Który to zając teraz miał te kamienie, chyba czy któryś z tych tu. No, ty masz stroje. Ty masz kamienie? Tak, ty masz kamienie. Okej. Jakiegoś podziemnego źródła, nawet nie wiem, gdzie to jest. Tysiąca świec. Też nie wiem, gdzie to jest. Tu, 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 tu. Kuźni Woloniera.
Za pięć. Ogólnie na tym Wolondierze, bo tak to się powinno odmienić, mniejsza z tym, T dwa. Planuję stać, bo tam dobry dosyć pierścień leci, tylko nie wiem, czy ktoś tam stoi teraz w najbliższym czasie. Każ pięć. Tutaj nie ma, nie? Na stałe. Chyba nie. Methar, Methar, Sara Królewska, Grebando. Polska Pszczela, Zytus, Mereder. Jakieś tam Sosnowce. Nie, nie, nie ma. A to jest dwadzieścia, dwadzieścia pięć użyć tego, pięćdziesiąt. pięćdziesiąt jest za dziesięć, czyli za wszystkie jakie mam. Mm. A jest to za dwa? Tu są jeszcze za jeden. Okej, myślę, że zrobimy tak. Kupimy to. Kupimy to. I, i co jeszcze? Nawiedzionych, nawiedzonych kazamat. To na Orczą Wyżynę. To też miałem na kazamaty już. Ale myślę, że na kazamaty się przyda na pewno. Do niziny wieśniaków niekoniecznie. Tu, tu, tu do Methar też tak średnio. Tu nie mam co patrzeć, bo tu kosztują po dziesięć. Tu, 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 tu. Jeszcze jedno to. No nie wiem. Ile mi jeszcze zostanie? Jedna. No to w sumie do tych, myślę, kazamat po prostu jeszcze jedną kupimy. Okej. Mamy teraz cztery te kamienie do item. Myślę, że to spokojnie wystarczy. Po co więcej? Ogólnie to muszę wypieprzyć, bo po co mi te laurki, czy co to tam są, jakieś kartki z życzeniami od małpy. Niszcz to wszystko. To w sumie już też mi jest niepotrzebne. Okej. Nie wiem, tam już byliśmy, tam byliśmy. Byśmy mogli poszukać też Herosa, ale mi się zbytnio nie chce. Więc myślę, że po prostu sobie przelogujemy.
Przelogujemy sobie na tropiciela. Okej. To trochę poekspimy na tych alguach. No, mogę wam też opowiedzieć taką dosyć śmieszną historię związaną z zakończeniem mojego roku szkolnego. A mianowicie wygląda ona tak, że zakończyłem gdzieś coś koło w piątek godziny piętnastej, nie, trzynastej się za-, zaczęło oczywiście. No i na początku tam wiadomo jakaś oficja-, oficjalna część, nie, tam jakieś tam, y, pożegnia-, pożegnania, podziękowania do nauczycieli w ogóle za naukę, nie? Ci, co tam mieli świadectwo z paskiem, no to tam nawet od dyrektora chyba mieli wręczane to świadectwo osobiście. Y, no i tam dwie osoby chyba u mnie w klasie, dwie osoby tak miały wręczone to świadectwo od dyrektora. No i z tymi świadectwami była taka śmiesz-, e, śmieszna sytuacja, bo po tym wszystkim też oczywiście szliśmy do klasy i żeby nam właśnie wychowawczyni resztę tych świadectw tym uczniom, co miała świadectwo z paskiem, żeby rozdała. No i weszliśmy do klasy, nie? I ona tam rozdaje te świadectwa. Już tak rozdała, nie wiem, z dziesięciu osobom. No i jeden kumpel tam patrzy. A w dacie ukończenia zamiast rok dwa tysiące piętnasty to jest wpisane dwa tysiące czternaście. No i mówi, kurde, nie, trzeba by powiedzieć chyba jej, nie? No i zgłasza się, nie? I on, no, no i go prosi, no co, co jest tam, nie? Tam on mówi, że jest błąd, nie? Że zamiast dwa tysiące piętnaście jest wpisane dwa tysiące czternaście jako ukończenie szkoły, data to była, nie? A ogólnie ukończenie tej klasy czwartej, bo do czwartej technikum elektronik chodziłem, było dwa tysiące piętnaście, nie? I to jest niezgodność, no bo teraz jak co, ukończyłeś klasę w dwa tysiące piętnastym, a szkołę ogólnie w dwa tysiące czternastym, to coś nie halo, nie? Tak, no i to zgłosił do niej, no i wielkie halo, kurde, że, że jest błąd, nie? No i dzwoni do dyrektora, no i, i co? I świadectw nie dostaliśmy na zakończenie. <laughs> I to jest w tym wszystkim najśmieszniejsze, że pojechaliśmy po świadectwo, a go nie dostaliśmy. I tak chyba miało kilka klas. Moja cała klasa tak miała i jeszcze chyba dwie albo jedna jeszcze też tak miała. Ale nie powiem, jaka to szkoła dokładnie, do jakiej chodziłem, żeby nie było przypału do tej szkoły. No ale nam, jak dla mnie to coś takiego to chyba powinno być z pięć razy sprawdzane, no bo to robi tam wychowawca, nie, świadectwa i potem to jeszcze podpisuje dyrektor. O, jakaś tutaj robiliśmy unikat. No to chyba powinien to każdy sprawdzić raz, nie? Chociaż jeżeli moim zdaniem coś takiego nie powinno w ogóle mieć miejsca. No ale miało.
I świadectw nie dostaliśmy. Teraz akurat dla mnie to nie jest jakiś duży problem, no bo ja nigdzie nie wyjeżdżam, to świadectwo od razu mi, powiedzmy, że nie jest aż tak bardzo potrzebne, więc tam te tydzień czy ileś tam mówiła chyba, żebyśmy, żeby za tydzień będą te świadectwa, to mogę poczekać, nie? Ale kumpel y, jedzie, wyjeżdża za granicę, nie? I chyba teraz w poniedziałek miał wyjeżdżać. No i nie może wyjechać, no bo to świadectwo nie dostał jego, nie? Dlatego chyba pocztą ani nic nie można wysłać. Nie wiem, czy jak oni tam to załatwili, czy poszedł do dyrektora z tymi, czy mu wydali to świadectwo w końcu, czy nie. Nie wiem, jak to naprawdę zrobili. No ale tak, takiej beki to dawno nie, nie mieliśmy w szkole naprawdę. Żeby pójść po świadectwo na zakończenie roku i tego świadectwa nie dostać. No trochę dziwnie to wyszło. No i jeszcze muszę, jeszcze raz będę musiał jechać do tej szkoły niestety, czy tam niestety wpaść po to świadectwo, no bo świadectwa ani róż, ani do pracy, ani nic. I to jest dokument, który wam potwierdza, żeście ukończyli daną szkołę, nie? No i takie fajne zakończenie roku miałem, nie? Takie, że powiem dwa na dziesięć. Nie, naprawdę nie rozumiem tego, jak można nie, nie <laughs> zauważyć takiego oczywistego błędu. I to jeszcze chyba na pierwszej stronie jest. Od razu na dole. Ta data źle była wpisana. No to wszystko oczywiście komputerowo i to może komputer po prostu tam ten program się pomylił i nikt tego nie sprawdził. No ale naprawdę śmiesznie. Wszyscy pojechali specjalnie po świadectwo i, i świadectwa nie dostali. No. Taka sytuacja. <clears throat> Tu, tu, tu. Ogólnie też możecie napisać, yy, czy wam się podoba muzyka w tle, czy woli, wolelibyście bez muzyki. To mogę ogarnąć w każdej chwili, czy żeby była lub nie. Kurde, żebym nie padł na tym tylko, nie. Dobra. Daliśmy radę jakoś. No, to będzie taka seria, mówię, luźna, pogad-, żeby taka luźna gierka i trochę jakiegoś gadania bez sensu lub tam nie z sensem, może się coś uda powiedzieć. Bo takiej serii mi brakowało właśnie na kanale, myślę. Jestem Margonem Expert, na którym oczywiście będę, tak jak mówiłem wcześniej już w poprzednim filmie, no dodawał po prostu jeden filmik z danego nowego expa, na jakim będę, będę expił. Myślę, że będzie spoko. O, możecie zauważyć, że mam też buty nowe. Te buty ogólnie są strasznie drogie na klasiku.
Ale ja je kupiłem już dosyć bardzo dawno. Jak jeszcze na magu miałem ten level. I one tak cały czas sobie w depo leżały, leżały i teraz doczekały się powtórnego użycia. Tylko tym razem na tym topicielu. I w miarę się sprawują, bo razem z nimi, z tym błogiem, błogiem i resztą E Q mam chyba no, osiemset pięćdziesiąt niecałe leczenia. Jest całkiem przyjemnie jak na expa, bo te stworki mi tu nic nie, nie zabierają prawie, chyba że jakaś większa grupa, no to wtedy to leczenie z czasem się zmniejsza z każdą tam turą. I wtedy ewentualnie mogę paść na takiej czwórce, a te trójki myślę, że chyba nawet na szybko bym mógł dać i bym spokojnie dał radę. Jeszcze trochę i chyba na gobliny myślę. Będziemy się wybierać. Na tych algulach już jest tak, tak średnio. Nie jest źle, ale myślę, że tak na, do tego, nie wiem, siedem osiem na nich myślę, że damy radę spokojnie, a potem pójdziemy na coś innego. Może jeszcze w międzyczasie na te, jak one mają, mm, te kościotrupy, czy jak one tam mają tam te dziewięćdziesiąte elity, osiemdziesiąte dziewiąte. No niech tam będziemy expić, może nam wylecą te, te buciki, czy się łączy ten neutralny. Najlepiej, o kurde. Najlepiej jakby wyleciały dwa prawe i lewe, a nie na przykład dwa lewe. Bo one też by chyba tam za dużo poszły. Pewnie coś koło czterdziestu M. Tak strzelam, nie wiem ile one dokładnie są warte, ale kiedyś były naprawdę dużo warte. Wow, bym zaatakował dwójkę. No to byśmy się ładnie wyłożyli. Okej. No trochę biorą te trójki jednak. Też nie mam jakiejś dobrej zbroi jak na razie. Z... O fuck, zaatakowałem tą dwójkę. Nie zwróciłem uwagi. Nie wiedziałem, że tutaj jest jeszcze ta, ta elita należy do tej dwójki. Dobra, zobaczymy jak szybko, szybko spłyniemy. Wow, dostaliśmy jakieś, jakieś jebnięcie niezłe C B K za pięć i pół K. No to dosyć sporo. Ale pięć procent żeśmy, o siedem procent żeśmy zabrali, osiem procent. Chyba dziesięć procent gdzieś zabrałem. No to nie jest tak źle. Bardziej, że ona ma osiem cztery level, a my siedem sześć. No, to dzisiaj było chyba na tyle właśnie i tym akcentem miłym lub niemiłym zakończymy. Albo jeszcze wejdźmy tak. Y, może jeszcze po prostu wejdziemy na główną postać.
Stąd oczywiście się nie teleportniemy do miasta. Musimy wejść tutaj. I teleport, który teraz mogę użyć. Tego też nie. Nie chcę mi się iść ten kawałek do Tuzmer. Nie, ten dzieciak mnie wkurza, ten skin. Naprawdę. O, weźmiemy ten gobliński. Będzie na pewno lepszy. Zobaczmy na aukcji, czy coś ciekawego jest. O, jeszcze wam może pokażę, co mam na sprzedaż mniej więcej. Może ktoś się znajdzie chętny, bo naprawdę sprzedać coś teraz na klasiku, jakieś heroiki, to jest naprawdę trudno. Okej, co jeszcze chcę sprawdzić? sto trzy pięć, mam kilka heroików. Siertka. Rękawice jedenaście M są jakieś wystawione? Nie są chyba moje, bo moje się pokończyły te aukcje, co wystawiałem. Zbroi nie ma żadnych? O, to dobrze. Zaraz wystawimy. Okej, zaraz tak. Takie coś mam na, na sprzedaż, chyba razy dwa albo trzy. Więc jak ktoś potrzebuje, to niech się zgłosi. Tam cena do uzgodnienia jakaś duża nie będzie, bo to jakoś dużo warte nie jest. Na chwilę obecną. Okej, tu chyba więcej nie mam. Nie wiem, czy coś mam w depo. Od razu wam pokażę, co coś mam w depo na sprzedaż. Mm. Jest tu coś? Aha, to, to. Mam chyba też dwie albo trzy. Jest to zbroja na paladyna i wojownika, możecie zauważyć. I chyba to tutaj wszystko. Tak, tej rzeczy nie sprzedaję, bo to czeka. Czeka, aż wbije level. W sumie swoją drogą nie wiem, ile jest ta zbroja warta, ale pewnie coś około stu paru M, bo chyba są trzy czy cztery aby na klasiku. Jak był ten event i były te herosy, to chyba po osiemdziesiąt po sto M chodziły te zbroje na aukcji. To teraz pewnie są droższe. Przynajmniej mam taką nadzieję. A i tak ich nie, nie mam zamiaru ich sprzedać raczej, więc nieważne. O, jak widzicie, mam też jeszcze tarczę dobrą na ten level na Paladyna i na Woja. Mówię, to coś koło chyba, nie wiem, pięć M może, to nie wiem, tam osiem, siedem M mogę sprzedać. To tak samo. To to tam praktycznie za darmo mogę wydać, jak ktoś chce. No te trzy rzeczy. Jeszcze chyba ten, tą zbroję, co wam pokazywałem na, na magu, chyba też mam na sprzedaż. Jedną różdżkę tą, o sorry, bo pukłem w mikrofon, też mam na sprzedaż. Jak ktoś chętny, to niech pisze. W sumie nawet nie sprawdziłem, za ile ona teraz chodzi. Ona różnie i za pięć M, i za dwa M, i za dwadzieścia.
Zależy, jak to tam wystawi. Ok, to te itemy mam na sprzedaż. Jak ktoś zainteresowany, to niech pisze najlepiej albo na pocztę, albo pod, na koment-, w komentarzach, bo komentarze oczywiście czytam jak na razie wszystkie, bo nie ma was jakoś super dużo. Czyli super, no. Przedos-, jak na razie teraz w tej chwili chyba was jest coś koło dziewięćdziesięciu subskrybentów, więc wszystkich serdecznie bardzo witam i mam nadzieję, że będzie was coraz więcej, a ja już będę coraz więcej tych filmów wstawiał codziennie na kanał. A więc do zobaczenia w następnych filmikach. Mam nadzieję, że ta seria będzie się pokazywać minimum raz lub dwa razy w tygodniu, więc czekajcie do następnych moich filmów. Na razie, cześć!